Ja z tego w ogóle nie mam szczęścia. Ale dla zabawy, why not? Wiadomo. Oj. I teraz tak, czyli od czego zacząć? Laporte, Izak. Zacznijmy od Izaka. Szwecja napastnik. Paragwaj? To jest najgorszy Paragwaj. Tak? Dobra, to żeby się szybko nie wywalić, wezmę na szybko tego Szweda, zobaczę. Ale to będzie, dobra, od Paragwaju. Później już Paragwaj biorę najwyżej. Ale zobaczę, bo ja czuję strasznie Izaka. Czy to jest Izak? Nie, dobra, nie. Dobra, nie, bierzemy tego. Mówicie, że go trzeba wziąć? Najbardziej. Romero, Paragwaj. Dobra, no to Paragwaj już nawet bez pozycji. Paragwaj, tak? Oj. Narodowość Paragwaj. Dobra. I zobaczmy, czy to będzie szybki koniec. Jeżeli będzie, to trudno, ale stawiam, że on pewnie zawsze wylatuje. Oby nie, oby nie. Bless RNG chat. Żeby nie skończyć tak szybko. Dobra, zobaczmy, czy to jest Paragwaj. Nie! Nice. Bo chyba Paragwaj jest najgorszy z tego całego. Dobra. Ty, a ja Brawo przepaliłem czat? Nie przepalałem dzisiaj Brawo, to on może być. W sensie, czy ja go przepaliłem, bo ja nie pamiętam, widzowie. Przepaliłem go czy nie? Bo tak to byłby powtórką. Widzowie, pamiętacie, czy ja go przepalałem? Kurde, chyba nie przepalałem, co? Nie przepalałem. On powinien być. Nie przepalałem, nie? Kurde, i teraz ciekawe, czy go przepalałem, czy nie. Ale wydaje mi się, że nie przepalałem. Nie przepalałem, widzę. Mogłem spojrzeć, zapomniałem o nim, ale wydaje mi się, że go nie przepalałem. Dobra, no to zobaczmy. Lećmy dalej. No najwyżej go przepaliłem. Lećmy tak. Czyli... Ale kurde, nie przepaliłem go. Nie, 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 nie przepalałem, nie przepalałem, racja, na pewno nie. Dobra, Dania, lećmy dalej. Ustaw najnowsze. Nie spam, tybek. Nie spam, zobaczymy już normalnie, bo to pewnie Christensen. Nie. Dobra. Dobra, dobra, no będę wybierał szybciej. Czyli Włochy teraz. Ile jest Włochów? Jeden. Jeden. Dobra, zobaczmy, czy to będzie Spinazzola. Kurde. Obym go przepalił rzeczywiście. Włochy. Czy to jest Spinazzola? Chyba go przepaliłem, bo to już byłoby za dobrze. Nie? Bo to już chyba byłyby naprawdę fajne karty teraz. A jeszcze Locatelli. A nie, ja spojrzałem po prostu Włochy. To Locatelliego też. Muszę wykasować. Tak, czyli Locatelli też wtedy.
Czyli Dumfries. Jak to nie byłby Dumfries, to byłoby dobrze już, nie? Tylko kurde, a jak to jestem brawo po prostu. Dobra, zobaczmy. Czyli teraz miałem sprawdzić Holandia. Czy to jest Dumfries? Kurde, oby nie. Widzowie, dzięki za wszystkie suby. Zachęcam do subowania kanału z dzwoneczkiem. No, będziecie na odcinku, więc zachęcam. Dobra, zobaczmy, czy to jest Dumfries? Nie. Kurde, ja się boję, że jednak to jest ten Bravo po prostu. No dobra, no nie jest to Dumfries. Czyli co? Philips, Laporte. Co teraz sprawdzamy? Laporte chyba, nie? Hiszpania. Dobra, Laporte. Czy najpierw co? Philips też L? Dobra, to zobaczmy. Czy to jest Philips, który też podobno się często trafia? Dobra, to sprawdźmy najpierw tego Philipsa. Czy to jest Philips? Nie jest, ale to coś schrzaniłem. Na bank. To jeszcze Laporte. Nie, widzowie, musiałem dać ciała. Dobra, sprawdźmy Hiszpana. Jak to nie jest Hiszpan, to już na pewno musiałem dać ciała. Z tym ten, przepalam brawo. Dobra, zobaczmy, czy to jest Laporte? Nie, dałem ciała, to był... Widzowie. Nie, coś się spierdzieliło. Coś się spierdzieliło na bank. Nie dałem ciała, nie przypaliłem Chile, prawda? Messiego trafiłem. Tak też może być. Ej, ale to już jest dziwne. To jest dziwne. Nie przepaliłem, dobra, okej, jak mówicie, że nie przepaliłem, to wam wierzę, okej. Dobra, lecimy, bo już tylko 5 kart. Którą najpierw? Masz już wina jak powtórka Messiego? No nie wiem, dobra, którą teraz? Która jest najsłabsza z tych? Nie przepaliłeś, sprawdziłem. Dobra, Franek, ufam ci. Modric? Dobra, sprawdźmy Modricia najpierw. A, czekajcie, bo nie widzicie. Dobra, czy to jest Modric? Pog? On jest mocny? Jest Modric. Ile? Po ile jest Modric, widzowie? To jest Big W? Ale jaja, po ile jest Modric? 4 na 4. 600 tysięcy. Dobry traf, nie? Chyba git. Chorwacja najgorsza z tego, no ale to i tak git. Imo, na tyle co mogło być słabych, to Modric jest kotem. Opłacało się.